Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj na bogato, bo miks za 70 zł, ale dlatego na bogato, bo zdrapeczki ofiarowane przez męża. Sama kupiłam, ale pieniążki dał małżonek. Taki normalnie hojny dał 7 dych, mówi weź jakiś, zrób kolorowy, fajny miks. No, może nie jest to jakoś za bardzo kolorowy <laughs> miks, ale fajny myślę. Mamy pełny portfel, diamentowy milion, dalej go cisnę. Gwiazdka z nieba, dużo kasy, ekstra pensja i pieniędzy jak lodu. Także trzymajcie kciuki, jeżeli coś trafi, no to będzie mój plusior dzięki mojemu małżonkowi. Jeżeli nic nie trafię, no to wiecie, dla mnie podrapane, dla Was obejrzane, jak to mówi moja Dorotka, którą serdecznie pozdrawiam. I co, kochani, zdrapeczka z numerem 31, szukamy wygrywających liczb, szukamy diamencików. I co my tu mamy? Szukamy 38, mam nadzieję, że widać, bo to małe liczby, 14, ale nie chcę się przesuwać, 30 i 45. A co my tu mamy? Boże, jestem ślepa. A mamy 37, czyli oboczek, 17, 40, 11, 23, 36, 39, no same oboki, 16, 24 i 34, czyli no niestety zdrapka jest pusta. Gdzie tu te kontrolne, no to nigdy nie wiem, nie będę Wam chyba dupy zawracać, co znajdę po. Pierwsza zdrapka jest przegrana. Ekstra pensja, dawno nie drapałam, ostatnia z paczki, numer 50. I szukamy 12, 23, Jezu, ta warstwa okropna, 9 i 13. A mamy 21, 31, 16, 18, masakra, 11, 7, 34, ekstra pensja, 8 i 14. No nigdy więcej tej zdrapki. Tragedia. Dużo kasy z numerem 18. Szukamy wygrywających liczb, szukamy plików i szukamy 6, 23, 21 i 34. A mamy obok 33, 14, 26, 22, 24, no tragedia, 30, 17, 7, 36 i 2. Kolejny pustak, same pustaki.
Gwiazdka z nieba z numerem 33. Jest to taki ulubiony numerek w zdrapkach Jacka z kanału Jacek66. Pozdrawiam Cię, Jacuś. Szukamy wygrywających liczb, szukamy gwiazdek. Mamy 29, 34, 19 i 16. A mamy 17, znowu bok, 32, 11, 18, jest gwiazdeczka, no to chociaż tyle, 7, 28, 15 i 14. No całe 5 złotych, szaleństwo. <laughs> Ale jest C, C kontrolne, piątaczek. Jest, mam nadzieję, że to nie jedyna wygrana. Diamentowy milion z numerem 13. No i szukamy takiego pliku kasy, portfela, dolara. No najlepiej portfel albo dolar, żeby pomnożyć. No ale najlepiej to w ogóle, żeby coś było. A mamy narty, biedronka, kwiatek, wiśnie, winogrono, podkowa, okulary. Nic nie miałam w tej zdrapce jeszcze. Balsam, słońce, arbuz, moneta, plecak, kawa, serce, ananas, jest kasa, czyli będzie coś wygrane, super. Zegar, chmura, cytryna, perła, awokado, piłka, gwiazda, rower i korona. I co my tu mamy? Hu, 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 hu. Pięknie. Mamy stówkę w tej zdrapce. Kontrolne E, nie wiem, mam nadzieję, że tak. Szkoda, że nie mnożę, ale nie bądźmy zachłanni. Pięknie. Ja już mam pięknego plusa, bo zdrapki zafundowane przez męża, a ja już mam 105 zł, a jeszcze portfelik również z numerem 13. Zaczniemy sobie od trzeciej gry, najmniej przeze mnie lubianej, dlatego od niej zaczniemy. Szukamy trzech identycznych kwot, a mamy 500, 5000, 5000, 200 zł, 60, 50 tysięcy, no szkoda, że nie 5, 150, 30, 2 melony, 2 melony, stówka i 500. W grze drugiej szukamy dwóch tych samych symboli. Mamy walizkę i banknoty, koniczynę i sztabkę, klucz i diament, walizkę i sztabkę, Banknoty i pierścionek, a mi się tu buja, <laughs> banknoty i sztabka, koniczyna, pierścionek, sztabka i moneta. I ostatnia nadzieja w głównej grze, że tak powiem. Szukamy wygrywających liczb, szukamy też korony. Trochę będę pewnie zasłaniać, ale jakoś przeżyjecie. Szukamy 32, 24, 9 i 17. A mamy 14, 3, 31 oboczek, 15, 34, 2, 5, 33, 20, 11, 7, 25, no niestety, 8, 13, 18, 29, ostatnia szansa, 21, 27, 22 i 12. No niestety portfel niepełny, ale pusty. Przejdźmy sobie do podsumowania. Na 70 zł wkładu, tak jak mówiłam, mojego małżonka mamy no 4 zdrapeczki puste, ale tym się nie przejmujemy dzisiaj, bo mamy w diamentowym milionie stówkę, w gwiazdce z nieba 5 zł, także nie dość, że i tak jestem na plusie, to jeszcze jestem dodatkowo na plusie, mam 105 zł. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapeczki, subskrypcję, możecie coś miłego zostawić w komentarzu dla mojego małżonka. Ja się z Wami żegnam, życzę Wam wszystkiego dobrego, do zobaczonka, do usłyszenia. Pa, pa, pa.